Hej, Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z Red Dead Online i w tym odcinku wyjmiemy sobie latarnię, ponieważ jest strasznie ciemno. O wiele lepiej. Dobra, więc jest to odcinek z naszej serii Saloon News, czyli taka nasza cowtorkowa seria, w której informuję was o zniżkach, premiach i ogólnie o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online. Jest fajna premia, więc spoko, ale jeżeli chodzi o zniżki, jest biednie. Więc zaczynamy oczywiście od premii Madame Nazar. Kolekcjoner, po raz kolejny. Mi się to podoba, ale niestety w tym tygodniu nie mam zbyt wielu kolekcji do sprzedania, a właśnie jest premia na kolekcję. Nie na wszystkie, ale na 4. Ponieważ jest to premia na wszystkie karty Tarota. W sensie kolekcji, nie? Więc zobaczcie, buławy za tyle, kielichy za tyle, monety za tyle, 430 za monety. Ja zbieram w tym tygodniu wszystkie karty Tarota, tylko i wyłącznie chyba, na tym się skupię. I postaram się do końca tygodnia wam, kurde, to nagrać i sprzedać, bo zobaczcie, że troszeczkę ich mam, nie? Nie uda mi się 10 kolekcji uzbierać, dobra, mam tylko jedną kartę na przykład z mieczy, ale kurde, postaram się, nie? Dobra, więc fajna premia, można fajnie sobie zarobić, więc polecam w tym tygodniu kolekcjonera grać. W tym tygodniu dalej obowiązuje zniżka na bandy, a dokładniej na bandę stałą. Normalnie kosztuje coś koło $200, teraz kosztuje dokładnie 0, więc proszę bardzo, banda, bierzemy sobie utwórz bandę, rodzaj stała i zobaczcie, że opłata administracyjna wynosi dokładnie 0. Więc polecam sobie w tym tygodniu oczywiście bandę założyć, jeżeli jeszcze nie posiadacie. Wracając do Madame Nazar, a raczej do funkcji kolekcjonera, za samo zalogowanie się do gry dostajecie mapę skarbów, dokładnie do właśnie kart Tarota, żeby wam było prościej zbierać. Ale prawda jest taka, że o wiele prościej będzie wam zbierać te karty za pomocą strony internetowej, do której link zostawię wam w opisie, więc polecam. Do sklepu z ubraniami powróciły takie oto przedmioty i będą one dostępne przez 2 tygodnie, czyli do 8 czerwca, więc możecie się wyposażyć w nie. I do tego użytkownicy, którzy opłacają PlayStation Plus, dostaną takie oto nagrody w tym miesiącu. Jeżeli je odebrałeś w poprzednim tygodniu, no to oczywiście teraz ich nie dostaniesz, ponieważ są one raz na miesiąc. I tyle. Bardzo szybki odcinek. Ja się z wami żegnam. Łapka w górę mile widziana. Siemanko, cześć. Elo!